Witam, dziś przybliżę elektryczny fatbike Engwe M dwadzieścia, dostępny w dwóch wariantach, z jedną lub dwiema bateriami. M dwadzieścia to pojazd, który gwarantuje spojrzenia przechodniów i innych użytkowników ruchu na ulicy. Jego design jest zbliżony do motocykli typu Cafe Racer ze względu na charakterystyczny kształt ramy oraz duży frontowy reflektor. Sylwetka podczas jazdy na nim jest lekko pochylona, co dodatkowo nadaje całej konstrukcji dynamiki. Silnik umieszczony w piaście tylnej o mocy nominalnej siedemset pięćdziesiąt watów i mocy szczytowej tysiąc watów w połączeniu z baterią o napięciu czterdzieści osiem woltów umożliwiają imponujące osiągi, atrakcyjne w porównaniu do ceny końcowej. Rama wykonana jest z lekkiego aluminium, sprawia to, że pojazd jest wyjątkowo wytrzymały i jednocześnie lekki, co ułatwia manewrowanie i przewożenie. Maksymalna prędkość tego modelu wynosi około czterdziestu pięciu kilometrów. Jeżeli rozważasz M dwadzieścia w wersji z dwoma bateriami, to do dyspozycji otrzymujesz całe tysiąc dwieście czterdzieści osiem watogodzin, co przekłada się na zasięg do nawet osiemdziesięciu pięciu kilometrów, jadąc na samej manetce gazu. Engwe M dwadzieścia to doskonały wybór dla tych, którzy chcą wyglądać oryginalnie i przemieszczać się w wygodny i ekologiczny sposób.